Siema, kochani, ja tu dzisiaj tak na szybciutko, tak na momencik biegnę do Was z bardzo ważną informacją, ale zanim ją ogłoszę, bardzo serdecznie chciałabym Wam wszystkim podziękować za to, że co roku wspieracie nasze działania, gracie z nami i gracie na rzecz Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Bardzo chciałabym podziękować wszystkim naszym sponsorom, zarówno tym większym, jak i tym mniejszym, bo każdy wkład jest naprawdę na wagę złota. Najmniejszy voucher, najmniejsza jakaś niespodzianka jest naprawdę niesamowitą rzeczą. Dziękuję Wam bardzo za to, że chcecie w tym wszystkim uczestniczyć. Jeszcze raz dziękuję bardzo naszym gościom z Polski, którzy przyjechali, którzy przylecieli, którzy zagrali i którzy tak świetnie Was rozbawili. I kochani, mam tylko jedną informację, <clears throat> a mianowicie w tym roku, bo tutaj sobie zapisałam, bo taka bardzo interesująca kwota, w tym roku na Cyprze udało nam się zebrać 11 133 euro i 10 centów. I ja uważam, że to rewelacyjny wynik i ja jestem bardzo dumna z Was wszystkich, bardzo szczęśliwa i naprawdę dziękuję Wam za to, że byliście z nami, za to, że z nami gracie i mam nadzieję, że spotkamy się znowu za rok. Pamiętajcie, gramy do końca świata jeden dzień dłużej. Trzymajcie się.